Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Dudzińska i jestem starszą specjalistką w dziale doradztwa podatkowego Kancelarii Mentzen. Dzisiaj chciałabym Państwu przybliżyć kwestie dotyczące limitów i ograniczeń w płatnościach gotówkowych, które dotyczą przedsiębiorców, ale takich, które także będą dotyczyć w niedługim czasie również konsumentów. Na początek zajmiemy się przedsiębiorcami. Przedsiębiorcy mogą regulować swoje zobowiązania wynikające z prowadzonej przez nich działalności gospodarczej zarówno w formie gotówkowej, jak i bezgotówkowej. Natomiast w przypadku płatności gotówkowej mają oni pewne ograniczenia, które wynikają z ustawy Prawo przedsiębiorców. Ustawa ta wskazuje, iż w przypadku, gdy transakcja jest zawarta pomiędzy dwoma przedsiębiorcami oraz gdy jednorazowa wartość danej transakcji stanowi równowartość lub przekracza kwotę 15 tysięcy złotych brutto, w takim przypadku przedsiębiorca jest zobowiązany do dokonania płatności poprzez przelew bankowy. Ograniczenia te dotyczą jednorazowej wartości transakcji. A czym jest ta jednorazowa wartość? Niestety ustawa wprost nie definiuje, w jaki sposób należy to rozumieć. Natomiast zgodnie z wydawanym orzecznictwem możemy uznać, że jest to po prostu zawarcie umowy pomiędzy dwoma przedsiębiorcami w formie ustnej bądź pisemnej, w zależności od wymogów, w ramach której dokonują płatności za nabycie danego towaru bądź usługi. Wobec tego, niezależnie od tego, na ile transakcji, na ile części podzielimy dokonanie płatności, jeżeli dotyczy to tylko i wyłącznie jednej usługi, muszą dokonać przelewu, jeżeli przekracza ona kwotę 15 tysięcy złotych. Nie ma również znaczenia to, w jakiej walucie dokonują przedsiębiorcy płatności, ponieważ jeżeli będzie to waluta obca, są zobowiązani do weryfikacji, do ustalenia wartości danej transakcji w oparciu o kurs Narodowego Banku Polskiego z dnia roboczego poprzedzającego dzień dokonania transakcji. Jeżeli wykaże bądź ustali, że wartość ta przekracza 15 tysięcy złotych, musi dokonać przelewu. To, co jest istotne, to to, że niestety te limity ulegną zmianie. Zmianie ulegną z dniem 1 stycznia 2024 roku, bowiem zmieni się limit tych płatności gotówkowych i kwota ta zmniejszy się z 15 tysięcy złotych do 8 tysięcy złotych brutto. Wobec tego będzie należało jeszcze tym bardziej pilnować tych limitów. Co jest istotne, to to, że limit ten dotyczy tylko i wyłącznie dokonywania transakcji, które wyrażone są w pieniądzu. Czyli jeżeli przedsiębiorcy uzgodnią, że jest to na przykład wymiana barterowa bądź kompensata, w takim przypadku nie muszą zastosować się do ograniczeń wskazanych w tej ustawie.
Kto tak naprawdę powinien zastosować się do limitów? Przede wszystkim są to jednoosobowi przedsiębiorcy wpisani do CEIDG. Są to również przedsiębiorcy wpisani do KRS-u, czyli spółki prawa handlowego, fundacje, jeżeli prowadzą działalność gospodarczą, przedsiębiorcy polscy, którzy prowadzą działalność w Polsce, ale świadczą usługi dla kontrahentów z zagranicy, świadczą usługi w ramach czasowego transgranicznego świadczenia usług, przedsiębiorcy zagraniczni, jeżeli posiadają oddział w Polsce. Te osoby muszą pilnować limitów. Co jest istotne, to to, że przedsiębiorcy zagraniczni, jeżeli posiadają oddział bądź zobowiązani byli do tego, żeby ten oddział w Polsce zarejestrować, a tego nie zrobili, będą pociągnięci do konsekwencji, ponieważ powinni zastosować się do wskazanego limitu. Kolejna kwestia, o której chciałabym wspomnieć, to fakt, że nie ma znaczenia to, w jaki sposób została opisana dana transakcja na fakturze. Znaczenie ma to, w jaki sposób ona została przeprowadzona. Czyli jeżeli na fakturze wspomnimy, że jest to płatność na kwotę 15 tysięcy złotych, a będzie przekraczała tą kwotę, ponieważ będzie dokonanych kilka, kilka płatności, niestety będzie to błędne i należy dokonać płatności bezgotówkowej. Istotna kwestia to tak naprawdę to, w jaki sposób przedsiębiorcy będą pociągnięci do odpowiedzialności w przypadku, gdy nie zastosują się do tych limitów. No niestety konsekwencja będzie polegała na tym, że jeżeli otrzymają daną płatność, a w zasadzie dokonają takiej płatności, nie będą mogli uwzględnić jej w kosztach uzyskania przychodu. Lub jeżeli nie mają możliwości uwzględnienia ich w kosztach uzyskania przychodu, będzie ona zwiększała im wartość danego przychodu. Kto nie musi pilnować tych limitów, kogo one nie obowiązują? Oczywiście konsumentów, czy też fundacji, stowarzyszeń, które nie prowadzą działalności gospodarczej, podmiotów zagranicznych, które nie posiadają oddziału w Polsce, a świadczą usługi na rzecz konsumentów czy przedsiębiorców w Polsce, komorników, rolników ryczałtowych, czy też osób, które dokonały zakupu przed rozpoczęciem prowadzenia działalności i następnie po zarejestrowaniu tej działalności wprowadziły dany towar do ewidencji środków trwałych działalności gospodarczej. Te osoby nie muszą pilnować wskazanego limitu. Kolejna kwestia, którą chciałabym Państwu przybliżyć dzisiaj, to kwestia dotycząca limitów i ograniczeń w płatnościach, które będą dotyczyły niedługo konsumentów, ponieważ z dniem 1 stycznia 2024 roku oni też będą musieli pilnować płatności gotówkowych. Na ten moment oczywiście Konsumenci mają prawo decydować, w jaki sposób dokonują płatności, czy jest to forma gotówkowa, czy bezgotówkowa. Oczywiście przedsiębiorcy muszą pilnować tego, by ewidencjonować daną sprzedaż za pomocą kasy fiskalnej, jeżeli jest to wymagane, a także umożliwić konsumentom płatność bezgotówkową. Natomiast są przypadki, kiedy nie muszą się do tego zastosować. Pierwszy, w przypadku, gdy konsument podpisze umowę z przedsiębiorcą. W takim przypadku, jeżeli umowa wskazuje bezpośrednio, że należy dokonać płatności w formie bezgotówkowej, czyli dokonać przelewu, w takim przypadku konsument niestety musi się do tego zastosować i nie ma innej możliwości. Druga kwestia, o której wspomniałam trochę wcześniej, z dniem 1 stycznia 2024 roku, w przypadku, gdy konsument dokona płatności, gdy jednorazowa wartość danej transakcji przekroczy lub stanowi równowartość 20 tysięcy złotych brutto, w takim przypadku niestety jest zobowiązany do dokonania przelewu na rachunek płatniczy. Jakie będą konsekwencje, jeżeli się do tego nie zastosuje? Na ten moment co do zasady stanowi się, że nie będzie pociągnięty do żadnej odpowiedzialności. Natomiast te konsekwencje niestety odczuje przedsiębiorca, ponieważ on tak naprawdę będzie musiał rozpoznać dwukrotny przychód, czyli będzie musiał zapłacić podatek od kwoty, którą przyjmie w formie gotówkowej od tego konsumenta. Co jest ważne, to to, że tak samo jak w przypadku poprzednim, który dotyczył przedsiębiorców, musi to być jednorazowa wartość transakcji, czyli niezależnie od tego, na ile transzy, części podzielimy sobie daną płatność, i tak musimy pilnować tego, że płacimy za daną usługę, dany towar. Wobec tego i tak musimy wszystko złączyć w jedno i jeżeli przekroczy to wartość 20 tysięcy złotych od przyszłego roku, musimy zapłacić przelewem. To samo dotyczy również w przypadku, gdy płacimy obcą walutą. Musimy zweryfikować, jaka jest wartość tej transakcji według kursu Narodowego Banku Polskiego z dnia roboczego poprzedzającego dzień dokonania danej transakcji. Jeżeli ta wartość przekroczy 20 tysięcy złotych, niestety trzeba będzie dokonać płatności przelewem. Oczywiście są przypadki, kiedy przedsiębiorca nie musi umożliwić płatności w formie gotówkowej na ten moment. Są to przypadki, gdy są jakieś imprezy masowe albo gdy są to sklepy, w których nie zatrudnia się pracowników, czyli punkty samoobsługowe, czy też transakcje, w zasadzie zakup internetowy. W takich przypadkach konsumenci już na ten moment muszą dokonywać transakcji bezgotówkowej. Natomiast niestety trzeba mieć w pamięci to, że za niecały rok ulegnie to zmianie i niestety będziemy też musieli tego pilnować my.
Na ten moment ode mnie to tyle. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.